Meghan Markle sama na imprezie, odżyły plotki o rozwodzie. Meghan trzyma Harry'ego na krótkiej smyczy. Zastanawiające wieści. Harry i Meghan oddalają się od siebie. Książę znów samotnie podróżuje, a tabloidy rozpisują się o kryzysie. To tylko niektóre z nagłówków polskich portali internetowych z ostatnich dwóch tygodni. Co dzieje się u Harry'ego i Meghan i czy szykuje się wielki królewski rozwód? Zapraszam na odcinek.
Cześć, z tej strony Anna Orkisz, Wasza przewodniczka po królewskich tematach i dramatach. Zanim zacznę kolejny odcinek po królewsku, chciałabym bardzo z całego serca podziękować dwóm nowym patronkom po królewsku. Mecenaskami zostały Agnieszka i Joanna. Bardzo Wam, dziewczyny, dziękuję za wsparcie. A jeżeli Wy chcielibyście zostać patronem, mecenasem po królewsku, to zapraszam na patronite kropka p l, link jak zwykle w opisie. Dzięki jeszcze raz.
Dzisiaj omówię, co działo się u Harry'ego i Meghan w ostatnich tygodniach, miesiącach, bo działo się naprawdę całkiem dużo. Widzimy dość znaczną zmianę w poczynaniach pary. A czy świadczy ona o rychłym rozwodzie? Ten odcinek jest nieco inny niż klasyczne odcinki po królewsku. Sporadycznie zdarza mi się zaglądać na portale plotkarskie i w tabloidy. Dzisiaj zrobimy sobie wręcz wycieczkę po tabloidowych doniesieniach o Harrym i Meghan. Zacznijmy jednak od przypomnienia sobie w telegraficznym skrócie, co działo się u Harry'ego i Meghan od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zdecydowanie opadł już kurz po Spare, po książce Harry'ego ten drugi. I to nie jest tak, że zapomnieliśmy o tym, jednak, no powiedzmy, przełomowym dziele kultury, no ale ile można opowiadać tę samą swoją historię na nowo. Mieliśmy książkę, serial Netflixa, chyba już zbyt dużo nowości tam nie zostało, więc para weszła w nową erę. I wydaje się, że poprzednie trzy lata to było rozstawanie się z rodziną królewską. Jednostronne rozliczanie, wyciąganie brudów i pranie ich publiczne. Być może katarzis już nastąpiło, a teraz po prostu pora na kolejne kroki. Po tym jak zrobiono to, co oczywiste, to teraz czas na realną pracę, ustalenie, czym właściwie my jako Harry i Meghan, jako para, czy razem, czy osobno będziemy się zajmować. I wbrew pozorom to jest taki dość trudny etap, bo trzeba się wreszcie określić. I pierwsza połowa roku, oprócz umiarkowanie interesujących spotkań, meczy polo czy rozdań nagród, zdecydowanie zostanie zapamiętana sprintem Harry'ego do Londynu, kiedy okazało się, że jego tata, król Karol, ma raka. Pamiętamy tę trudną sytuację w rodzinie królewskiej właśnie w lutym i pamiętamy także, że media rozpisywały się o bardzo skromnej długości tego spotkania pomiędzy Harrym a Karolem.
W lutym para wybrała się także do Kanady w związku z projektem Harry'ego Invictus Games i odwiedziła wtedy Vancouver i Whistler, aby spotkać się z zawodnikami i organizatorami właśnie Invictus Games przed rozgrywkami organizowanymi tam w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jeżeli nie wiecie, co to jest Invictus Games, to zapraszam Was na odcinek, gdzie y, dużo o tym opowiadałam. Ten odcinek podlinkuję w opisie do tego odcinka. I właśnie Invictus Games jest dużą częścią działalności Harry'ego. W maju Harry wpadł znowu do Londynu, także w związku z Invictus Games, a następnie razem z Meghan wyruszyli do Nigerii na niekrólewską podróż. Chociaż wyglądała zupełnie jak podróż członków rodziny królewskiej. Wydawało nam się to wtedy może trochę nieco dziwne i pewnie puścilibyśmy to mimo oczu i uszu, gdyby nie fakt, że ponownie w połowie sierpnia para zrobiła takie tournée, taką niekrólewską podróż w Kolumbii. I zanim przejdę do spraw powiedzmy bieżących z września i października, zatrzymam się tutaj na chwilę, ponieważ o co chodzi z tymi niekrólewskimi podróżami? Kiedy pracujący członkowie rodziny królewskiej wybierają się na zagraniczną podróż, reprezentują swój kraj, w tym wypadku Zjednoczone Królestwo. I zarówno miejsce podróży, jak i program podróży zostaje szczegółowo ustalony tak, aby wspierać wysiłki dyplomatyczne kraju. Royalsi w końcu są jego najlepszymi kulturowo-politycznymi przedstawicielami, ambasadorami. Spotykają się wtedy z najwyższej rangi politykami, poznają lokalną kulturę, a także naświetlają sprawy im bliskie. Rezultatem ma być umocnienie więzi pomiędzy krajami i narodami. To nie jest przypadek, że William i Kate z dziećmi e, zrobili to tournée e, po Polsce i Niemczech wtedy, kiedy je zrobili. To nie jest też przypadek, że król Karol i królowa Kamila w pierwsze swoje zagraniczne podróże wybrali się do Niemiec i Francji, czy na przykład e, fakt, że tak często rodzina królewska odwiedza Australię i Kanadę. To są mniejsze klocki większej układanki. Tymczasem Harry i Meghan jeżdżą na wyjazdy promować wyłącznie siebie. I nie stoi za nim ani interes kraju, ani jakieś interesy państwowe czy dyplomatyczne. W normalnym układzie, nawet jeżeli celebryci jechaliby do jakiegoś kraju, na przykład z misją charytatywną, to pewnie najwyżej mogliby liczyć na jakieś szybkie spotkanie z jakimś tam ministrem, jedną fotkę, a nie na sztab dziennikarzy i tysiące zdjęć z każdego spotkania. Z drugiej strony, no to Harry i Meghan są zapraszani, przynajmniej według oficjalnych informacji, to właśnie para jest zapraszana przez przedstawicieli rządów danych krajów. No i dla Nigerii czy Kolumbii to jest świetna promocja. To jest zwrócenie uwagi chociaż części świata na ich kraj, pokazanie go z innej perspektywy. I to jest taka sytuacja win-win. Harry i Meghan promują siebie w iście królewskim stylu i kraj także ma promocję.
I myślę, że takie wyprawy mogą na stałe zagościć w kalendarzu pary. Na pewno dają taki powiew dobrego starego księcia Harry'ego, czyli roli, którą po prostu w życiu nauczył się spełniać. To jak wyglądał w takim razie wrzesień i październik, czyli to dlaczego <laughs> dzisiaj do Was mówię i dlaczego właśnie takie nagłówki pojawiały się w prasie. dwunastego września w The Hollywood Reporter ukazał się artykuł. To jest taka gazeta i portal, z którym liczą się ci, którzy chcieliby, aby z nimi w Hollywood się liczono. I The Hollywood Reporter opublikował taki artykuł Why Hollywood Keeps Quitting on Harry and Meghan, czyli dlaczego Hollywood rezygnuje z Harry'ego i Meghan. I autorzy tego artykułu, Benjamin Svetki i Julian Sancton, opisują Sussex Survivors Club, czyli w takim wolnym tłumaczeniu klub tych, którzy przetrwali pracę u księcia i księżnej Sussex. To jest taka nieoficjalna grupa osób, którzy w ciągu ostatnich lat najpierw pracowali właśnie u Harry'ego i Meghan, a potem po kilku czy kilkunastu miesiącach odchodzili z pracy u pary. Byli to głównie specjaliści od komunikacji, czy szef na przykład ich fundacji Archewell. Współpracownicy wspominają, szczególnie Meghan, jako paskudną osobę do współpracy. Podobnież maszerowała jak dyktator w szpilkach, rzucając rozkazy. Pojawiło się nawet stwierdzenie, że wszyscy są przerażeni Meghan. A Harry jest określany jako naprawdę urocza osoba, ale jednak pozwala na to okropne zachowanie Meghan. I to nie jest pierwszy raz, kiedy słyszymy o problemach na linii Meghan i pracownicy, czy Meghan i współpracownicy, ponieważ pierwsze doniesienia były już w dwa tysiące osiemnastym roku, za czasów londyńskich, kiedy dwóch pracowników doprowadziło Pałac Buckingham do rozpoczęcia wewnętrznego śledztwa na temat zachowań właśnie bullyingowych Meghan. I rezultaty śledztwa nie zostały nigdy publicznie opublikowane, a sama Meghan <laughs> dorobiła się wtedy tytułu Duchess Difficult, czyli trudna księżna. Wracając jednak do tytułu artykułu. To jest jedno z pytań, które możemy sobie zadać. Dlaczego Harry i Meghan nie są bardziej zaangażowani w to środowisko Hollywood? Dlaczego Hollywood ich nie chce? Bo przecież gwiazda takiej rangi jak Harry powinna lśnić najmocniej. Harry jest właściwie od urodzenia celebrytą klasy A. Oni powinni się przyjaźnić z wpływowymi ludźmi w Kalifornii, tworzyć wysoko nagłaśniane akcje charytatywne czy biznesowe. Tymczasem wydaje się, że Harry i Meghan oscylują gdzieś w kategorii celebrytów rangi C.
Poczynania ich fundacji Archewell, mimo świetnego pomysłu i przydatności, co najwyżej zasługują na średnio ciekawy wywiad i materiał w C B S, zamiast odbić się naprawdę szerokim echem na całym świecie. Niektórzy dziennikarze Daily Mail, czyli to jest taki właśnie brytyjski brukowiec, mówią wprost: ranga wydarzeń, w których uczestniczy szczególnie Meghan, nie jest tak wysoka, jak powinna być, a Hollywood rzeczywiście może ich nie chcieć. I to nie tylko ze względu na krążące od lat plotki o słabym z ich strony traktowaniu współpracowników. To dziennikarze Daily Mail. piętnastego września Harry kończy czterdzieści lat. Pojawiły się wtedy dwie wersje wydarzeń, co robił tego dnia. Jedna była taka, że wybrał się z przyjaciółmi na wycieczkę w góry, zostawiając Meghan i dzieci w domu. Szczególnie w tabloidach było podkreślane, że właśnie Meghan była nieobecna i była pompowana historia o potencjalnym rozwodzie pary. Druga wersja to ta, że spędził swoje urodziny rodzinnie właśnie w Montecito. Do rozwodu jeszcze wrócimy. Tymczasem końcówka września w wydaniu Harry'ego to był taki one-man show księcia Harry'ego, tak? To on tutaj brylował na salonach, ale także na wydarzeniach związanych z różnymi akcjami charytatywnymi. Zanim jeszcze książę wyruszył do Nowego Jorku, to premierę miała właśnie ta inicjatywa Fundacji Archewell, o której wspominałam, która została ogłoszona w C B S. I to jest bardzo ciekawa inicjatywa, która jest poświęcona wsparciu rodziców, którzy stracili swoje dzieci. Zwykle te dzieci niestety mm, dokonały um, samobójstwa. I było to powiązane ze social mediami, ze światem online. I o ile naprawdę historie tych rodziców są bardzo wzruszające i jest to naprawdę bardzo ciekawy program charytatywny, taki wspierający rzeczywiście, no to jednak ym, towarzyszył jej, że tak powiem, dosyć nieciekawy wywiad właśnie w tym, tym C B S. Ale właściwie reszta września należała tylko i wyłącznie do księcia Harry'ego. Meghan już nie zobaczyliśmy. Najpierw koncert charytatywny Kevina Costnera w Kalifornii, potem seria wysokich rangą spotkań w Nowym Jorku przy okazji szczytu O N Z w Nowym Jorku i Harry na przykład był na kolacji organizowanej przez Światową Organizację Zdrowia, gdzie witał się na przykład z królową Belgów Matyldą. Na koniec pobytu w Nowym Jorku wystąpił także w programie Jimmy'ego Fallona, gdzie razem poszli na taką wycieczkę do domu strachów, także coś takiego na rozluźnienie. A trzydziestego września Harry zawitał do Londynu, gdzie wziął udział w rozdaniu nagród Well Child. To jest taka organizacja charytatywna, której Harry patronuje od szesnastu lat, jest z nią bardzo mocno związany i kiedy może, to właściwie przylatuje na to doroczne rozdanie nagród. Ta organizacja wspiera ponad sto tysięcy chorych dzieci w Zjednoczonym Królestwie.
A kilka dni później, na samym początku października, Harry był już w południowej Afryce. Głównie spędzał czas w Lesotho, gdzie pojechał w związku z organizacją charytatywną Sentebale. To jest organizacja, którą założył Harry wraz z księciem Lesotho. Jest to organizacja wspierająca młode osoby w Afryce. Tymczasem Meghan widzieliśmy w tym czasie tylko raz w czerwonej sukience na Children's Hospital Gala w Los Angeles. Część dziennikarzy Daily Mail twierdzi, że Meghan nie została na samej gali, tylko przeszła się trochę zbyt długo i zbyt intensywnie po czerwonym dywanie. Zdecydowanie trzeba zauważyć, że Meghan w ciągu ostatnich miesięcy przeżyła, jak to się teraz mówi, glow up, czyli wyszczuplała i chyba jeszcze nigdy nie była taka drobna jak teraz. Na pewno jest to efekt wow. I mam nadzieję, że to jest kwestia treningów i diety, a nie wycieńczającego stresu czy na przykład choroby. Seria osobnych wystąpień księcia Harry'ego zdecydowanie uniosła wiele brwi i pojawiły się pytania zarówno o strategię pary, jak i o kondycję ich związku. Wydaje się, że Harry w czasie swoich czterdziestych urodzin to powrót do Harry'ego sprzed lat. Angażuje się w bliskie mu inicjatywy, przyciąga pozytywne reakcje, robi to, co robił przez lata w rodzinie królewskiej i dobrze mu to wychodzi, bardzo naturalnie. Jeśli tak to będzie dalej funkcjonowało, to tak trzymaj Harry. Invictus Games, różne inicjatywy charytatywne, spotkania na najwyższym stopniu. Widać, że Harry czuje się z tym dobrze i wydaje się, że najlepszym pomysłem właśnie na Harry'ego jest powrót do jego korzeni. A dodatkowo to, że robi to na własną rękę, nie ma za sobą dworu, nie ma za sobą pałacu, który za nim stoi, to powoduje, że Harry ma dużo większą swobodę w działaniach niż kiedy był pracującym członkiem rodziny. Jeżeli chodzi o strategię, to było dużo takich głosów, że Harry i Meghan właśnie rozdzielają się, żeby był ten taki medialny buzz, żeby o nich mówiono, żeby może jakby pojawiały się jakieś plotki, żeby znowu byli na pierwszych stronach gazet. I myślę, że może być w tym ziarnko prawdy, ale chciałam tutaj opowiedzieć Wam trochę o właśnie strategii, którą potencjalnie może mieć na sobie, na siebie Harry, a jaką strategię ma na siebie Meghan. Więc wydaje się, że Harry ma ten pomysł na siebie, to o czym Wam przed chwilą mówiłam. No i jest to zdecydowanie w przeciwieństwie do Meghan, bo Meghan na przykład zostaje w Los Angeles, jest jej mało, a jak się pojawia, to to nie są jakieś takie super ciekawe okazje. Oczywiście można to wytłumaczyć opieką nad dziećmi, albo po prostu strategia jest taka, że Harry i Meghan obierają nieco inną drogę, właśnie nieco osobną drogę. Bo kiedy skończyły się lub zostały rozwiązane ich umowy z Netflixem i Spotify, przyszedł czas na reorganizację. Jak mówiłam, dzisiaj będę dużo <laughs> o tabloidach mówiła. Według Express C O U K Sukces samotnych wypraw Harry'ego pokazał, że może być potrzebna nowa strategia. I ta strategia pewnie będzie wyglądała tak, jak widzieliśmy przez ostatni miesiąc, że jedno i drugie po prostu robi swoje. Harry jest księciem Harrym, jakiego znaliśmy i lubiliśmy, właśnie angażuje się w kwestie charytatywne, względnie ma coś do powiedzenia, bryluje na wysokiej rangi spotkaniach w Nowym Jorku, bez obawy, że zaraz w prasie pojawi się jakaś dziwna historia typu zagrażający życiu pościg przez miasto, a Meghan? Meghan się ma skupić na biznesie. I czy to będzie biznes dżemowy, czyli American Orchard Riviera, to zobaczymy, bo rzeczywiście para musi też skupić się na zarabianiu pieniędzy. I tutaj, jeżeli chodzi o pieniądze pary, to jest mała nowelizacja, ponieważ mówi się o tym, że w dniu czterdziestych urodzin Harry dostał spadek po królowej matce, także jest szansa, że jest to jakiś taki dłuższy rozbieg dla biznesu Meghan. I no cóż, no może ma więcej czasu, aby biznes, który zakłada, przynosił profity. Co z tym rozwodem? Radar Online, kolejne po prostu wspaniałe źródło informacji, twierdzi, że para będzie kontynuowała osobne życie, a Harry tęskni za Anglią, kumplami i ma nadzieję na powrót do rodziny królewskiej. Cytuję: jego plany kontynuowania własnej działalności i wycieczek z dala od Meghan to pierwsza oznaka, że na czas wypracowania porozumienia faktycznie znajdują się w takiej próbnej separacji. Według ostatnich doniesień para spędzała długie okresy osobno, a źródła bliskie parze temu zaprzeczyły. Ich przyjaciele powiedzieli mediom, że Harry i Meghan pozostają szczęśliwą parą, ale zawodowo podążają dwutorowym podejściem, w którym matka dwójki dzieci eksploruje Hollywood i swoje przedsięwzięcia biznesowe. Także to było właśnie Radar Online. Mniej więcej ma to sens, tak? Ma to sens, jeżeli weźmiemy pod uwagę wszystko to, co Wam powiedziałam wcześniej tutaj o tej próbnej separacji. No właśnie nie wiem, bo ze względu na rosnące plotki, które przecież świetnie się sprzedają i no, promują Harry'ego i Meghan, tak, jako postacie w mediach, ale też po prostu sprzedają kolejne tytuły czy wiecie, kolejne kliki na portalach plotkarskich. Bez względu na te rosnące plotki i faktyczny stan związku Harry'ego i Meghan, którego przecież nie jesteśmy w stanie zweryfikować, to rozwód im się po prostu nie opłaca. I o ile pewnie dla Harry'ego w kwestii jego publicznego być albo nie być, no to nie miałoby jakiegoś takiego większego znaczenia, to dla Meghan byłoby już kwestią graniczną. I mimo jej niewątpliwej inteligencji i innych zalet, to małżeństwo z księciem było i jest dla niej windą do popularności i dzięki właśnie temu małżeństwu z, kate- z aktorki kategorii C stała się rozpoznawalna na całym świecie.
I oczywiście nawet nie podejmując tutaj tematu ich dzieci, opieki nad nimi i kwestia zapewnienia im emocjonalnego bezpieczeństwa, ten rozwód w tym momencie im się nie opłaca, a na pewno nie opłaca się Meghan. I pytanie, które czasami się pojawia z Waszej strony także, czyli czy jest szansa na powrót do rodziny? Biorąc pod uwagę to, co wydarzyło się w ciągu ostatnich lat, myślę, że nie. Widzę tylko jedną opcję i prawdopodobnie musiałaby być to super wyjątkowa sytuacja, zarówno ze strony rodziny królewskiej, jak i Harry'ego. Hipotetyczny scenariusz. Umiera król Karol, William zasiada na tronie, jego dzieci jeszcze nie pełnią obowiązków publicznych, nie ma kto pracować na rzecz rodziny i monarchii. Jest pustka, tak? Tymczasem w życiu Harry'ego wydarza się tragedia i zostaje on z dziećmi sam. Wtedy Harry z dziećmi mógłby przeprowadzić się do Londynu i z podkulonym ogonem pomagać bratu. Jednak brzmi to po prostu jak science fiction, także szans na powrót nie ma. Zresztą przy obecnym układzie wydaje się, że Harry po prostu może sobie księciować bez pałacu i jest to dla niego sytuacja idealna. Bardzo dziękuję Wam za wysłuchanie tego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy myślicie, że te plotki o rozwodzie Harry'ego i Meghan są prawdziwe czy nie. Dlaczego tak, dlaczego nie? Jestem bardzo ciekawa. I myślę, że ta strategia dwutorowości będzie kontynuowana. Myślę, że Harry dalej będzie księciował, czyli wróci do tego, do swoich korzeni. No a Meghan, zobaczymy, co będzie z Meghan. Na razie nie wykazuje się jakim, jakąś ani specjalną żyłką do biznesu, ani ten jej wątek nie jest jakiś taki turbo ciekawy póki co. Zobaczymy. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego odcinka. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa! Trzymajcie się.